Służysz najważniejszemu i temu, co uznane jest przez Ciebie za konieczne, niezbywalne, nawet jedyne. Służysz temu, od czego oczekujesz wspomożenia, zabezpieczenia. Temu wszystkiemu służysz. Jeśli nie jest to Bóg, to działalność Twoja, nawet ta, którą nazywasz wiarą i wierzeniem, jest bałwochwalstwem. Bo na tej ziemi jedyną najważniejszością jest Pan Bóg. Ale Pan Bóg. On nie boli, nie krzyczy, nie poraża, nie zobowiązuje. Dlatego w myśl przysłowia bliższa koszula ciału ludzie zajmują się tym, co ich bezpośrednio dotyka. I oddają się temu, co przyziemne, ale co nie jest zbawienne. Błąd poznawczy i decyzyjny człowieka polega na tym, że człowiek reaguje na to, co bezpośrednie, co łatwe. Natomiast gdy Pan Bóg jest otoczony zapomnieniem, niedowierzaniem i zlekceważeniem. Dlatego ludzie nie zachowują nauki Jezusa, bo Go nie miłują. Ten, kto zachowuje naukę Jezusa, dowodzi, że Go miłuje. No ale jeżeli ludzie tej nauki nie zachowują, bo miłość ich jest inna, bo miłują wszystko, to co niebolesne, to co przyjemne, co pożądane, co oczekiwane, co jakby konieczne w bieżącej chwili, jeśli tego miłują i tego pożądają, to przecież nie jest to Pan Bóg. Ziemia jest punktem startowym do Boga, natomiast nie jest ojczyzną. Na ziemi, w ziemskiej historii uwzględnia się zorganizowanie kulturowe i administracyjne i na przykład polska ojczyzna nasza niewątpliwie ma charakter doczesny i jest łaską od Boga, ale doczesną. To też lądowisko dla łaski Bożej, punkt startowy dla człowieka, by się tu przeniknąć, dać Bogu i uświęcić.
A wiara Twoja, Twoja wiara powinna być najważniejsza. Dla wiary i z jej powodu powinieneś kontynuować swoje życie jako mądre, owocne. W Tobie nie ma ateizmu, ale też wiara Twoja nie jest całkowitością. Pan Bóg chce się Tobie dawać i najpełniej oddaje się w świętej komunii z Jego boskim ciałem i w przyjęciu Jego boskiej miłości niestworzonej Ducha Świętego. Człowiek bierze wszystko, gdy podejmuje decyzję, by być w nurcie woli Bożej i ją wypełniać bez własnych pożądliwych koncepcji, które nie są z Boga. Chodzi o to, by w Tobie było pragnienie komunii z Jezusem Bogiem. Człowiek najintensywniej troszczy się o świat doczesny, a potrzeba umysł swój mieć przed tronem Boga. Kto sobie kłamie, ten siebie niszczy. Horyzont naszego istnienia z powodu przynależności do Boga jest bez linii brzegowej. Dlatego nadzieja nasza jako uczestnictwo w Bożym zamyśle może być nieśmiertelna, jeżeli jesteśmy uczestnikami takiego zanurzenia się w Bogu. Ale ponieważ wiara jest trudna, a człowiek chce mieć ulgę od wiary, to też zaangażowanie swoje czyni zaangażowaniem doczesnym, szczątkowym, chwilowym, rzadko uzasadnionym. Bo jeśli Pan Bóg daje tę ziemię, to by się na niej nauczyć miłować, ofiarować siebie. Czyli tutaj człowiek uczy się świętowania w niebie. A świętowanie w niebie świętych to jest triumf łaski Bożej i takie podobieństwo do Boga przenikające, iż między Bogiem a zbawionym nie ma rozbieżności w miłowaniu i chceniu, ponieważ człowiek zakochany w Bogu, czyli święty, chce tego, co Bóg i miłuje jako Bóg, na Jego podobieństwo. Oczywiście to jest intensywność tylko ludzka, ale w jedności z Bogiem.
Stąd ta ziemia jako punkt startowy powinna być jak słodzik do herbaty. Nie musisz koncentrować się na tym, co jest wstępem, przyprawą, chwilowym pocieszeniem, umocnieniem. Cel w twoim życiu jest większy od ciebie i od tego, co dostrzegasz. Cel twego istnienia to bycie z Bogiem. Dlatego wiara jest tęsknotą do Boga. A jest? Wiara jest też stałym głównym ukierunkowaniem się na Boga. A jest? Wiara jest matrycą myślenia i wrażliwości. A czy jest? Po tych pytaniach poznasz swoje podobieństwo do Boga i niepodobieństwo. I trzeba dać się Bogu przenikać i przeobrażać, bo w tej postaci, jaki jesteś, no taki jeszcze do nieba nie pójdziesz. Jeszcze się nie nadajesz i coś z tym musi się stać. Jak się chleb wyrobiło, jest ciasto, musi być przygotowany, aby go włożyć do pieca, tak ty też musisz być przygotowany do tego, by wejść do ojczyzny współuszczęśliwionych u Boga i z Bogiem. Dlatego ta ziemia jest bardzo ważna. Tak mniej więcej jak buty na stopach. Buty mają ci służyć. Jak się zużyją, to wędrują na śmietnik. Bo prawdopodobnie muzeum po tobie nie będzie. I któż wspomina buty, których nie ma? Tak i ta ziemia nie będzie wspominana dla tych, którzy w tej ziemi poprzez nią dojdą do celu najwyższego, bezbrzeżnego, do współprzebywania z Bogiem i współuszczęśliwiania się u Niego i z Nim. To dlatego Pan Jezus, gdy chce Ci dać najwięcej, czyli wszystko, czyni Cię wspólnikiem spraw swoich i daje Ci wiarę jako wtajemniczenie. Wtajemniczenie jest po to, by wtajemniczony troskał się z uważnością o to, do czego został dopuszczony i co jest jego udziałem.
Wtajemniczony, współbrzmiący, współuczestniczący, będący bliżej. Najbliżej jest ten, kto jest przysposobiony do Boga przez częste goszczenie Boga w sobie, czyli przez świętą komunię, która daje ci jedno z Nim. On wchodzi do twojego ciała. Ale komunia jest nie przez to, że Go spożyłeś, lecz przez to, że Go pragniesz, że Go zauważasz, że Go adorujesz i jesteś Mu wdzięczny. Komunia to jest zjednoczenie twojego myślenia, twojej woli, twojego istnienia i motywów skierowane ku Niemu. Gdy ku Niemu skierowujesz swoją myśl i pragnienie, to doznajesz wyprofilowania takiego, że Pan Bóg jest Twoją obfitością, bogactwem i osiągnięciem. Módl się o to, by łaski od Boga były dla Ciebie upragnieniem. Pan Bóg nie jest dopełnieniem do całości ziemskiej, ponieważ ziemia nie jest żadną całością, nawet niedopełnioną. Pan Bóg jest wszystkością Twoją, która jest Ci dawana w warunkach próby, czyli ziemi, trudu, byś był herois, herosem i doczesności umierającej po to, byś za nią nie tęsknił. Ta ziemia jest Ci dana jako środowisko wstępne, aby wybrzmiało Twoje serce zakochane w Bogu i by przez to mógł doznać ocalenia. Potrzebne jest ciało, by pełniło wolę duszy. Potrzebna jest dusza, by człowiek miał w sobie nieśmiertelność. Potrzebny jest, potrzebny człowiek sobie samemu, aby miał radość niegasnącą i był darem dla innych. Wprawdzie ciało słabe, ale jest wielkim bogactwem. Nawet najbardziej marne ciało jest wielkim bogactwem. Nawet ciało ucierpiałe jest wielkim bogactwem dla człowieka. Bo człowiek to nie jest produkt użytkowy, człowiek to naczynie na Boga.
A jako taki człowiekowi należy się uszanowanie, tak jak Bogu należy się cześć. Dlatego kultura śmierci, którą nam wytworzyli i tworzą, jest kulturą samopotępienia. Podstawowymi elementami tej antykultury, czyli kultury śmierci, są rozpady rodzinne, eutanazja, aborcja, nieposzanowanie, poniżanie ludzi i humanizacja zwierząt. Humanizacja zwierząt jest poniżeniem ludzkim. Módl się o to, abyś się nie poniżał, skoro Bóg cię wywyższa. Módl się o to, by twoje istnienie było dziełem kultury Bożej. Fundamentem tego jest zatroskanie siebie samego o bojaźń Bożą. W kim funkcjonuje bojaźń Boża, ten realnie żyje i jego istnienie jest użyteczne i zbawienne. Kto pozbawia się bojaźni Bożej, albo jej nigdy nie miał, albo nigdy nie pragnął, ten żyje w jakimś zezmysłowieniu, osłabieniu i życie jego jest wypełnione paradoksami. Bojaźń Boża jako początek mądrości daje człowiekowi trafność rozeznania i decyzyjną trafność, a później dobre wykonanie dzieła, które jest dawane ludziom, dzieła życia. Twoje istnienie tu, teraz, jakiekolwiek ono jest, jest najpiękniejszością z ręki Boga na miarę Ciebie. Twoja niepowtarzalność czyni Cię odmiennym i choć miłość boska jest dla Ciebie nieskończona, to ta miłość boska Ciebie nie upodobni do innych, będąc bowiem człowiekiem ludzkiej natury, jesteś indywidualną oddzielnością, abyś był też pięknym zadziwieniem w dziejach kosmosu, w dziejach świata. Ważny jesteś. To bądź piękny Bożą wymową w sobie, bo gdy się Boga dorobisz, a Boga ugościsz w sobie, doznasz ocalenia i będziesz sytością bezbrzeżną w bezkresnej wieczności.